Cześć, pokażę wam moje wioski na plemiona.pl. Mam na świecie 59 jedną wioskę. Ratusz 16, rynek 12, tartak 21, zagroda 18, huta żelaza 20, cegielnia 21, koszary 12, warsztat 6, kuźnia 19, stajnia 6, spichlerz 16, wojska 1032 pikinierów, 391 mieczników, 34 łuczników i rycerza. 1990 punktów. A na świecie 65, który założyłem, mam 26 punktów. Ratusz 1, plac 1, tak, tartak 4, cegielnia i huta żelaza po 3, zagroda 1, spichlerz 1, schowek 1, 26 punktów, ale dopiero założyłem. Dziękuję za obejrzenie. Na razie.